Chodź, El, lecimy szukać twojej siostry. Może sobie zmienię broń. Będę latał z siekierą. Bo już się do niej przyzwyczaiłem, bardzo ją lubię. O, w dupę, jakie straszne odgłosy. Mamy mapę, nie mamy mapy. To lecimy przed siebie.
Alex, there's a valve by that gate.
Alex, tam jest korba.
Maybe it opens
Może otworzymy tę bramę. Dobra, otwieramy. Obróć korbę. Wiem, Alex, jesteś silny. Oj, nie ten przycisk. Jedziesz, Alex, jedziesz. Nie poddawaj się.
I'm gonna hold it open. You go through.
Będę trzymała, idź. No idę, idę. Przechodź, przechodź, Alex. Nie ma czasu, bo zaraz nas coś zaskoczy od tyłu.
Okay, let's go.
Okej, ruszajmy. No to lecimy. Gdzie my to jesteśmy? Sekundę, ja sobie tylko poprawię tutaj głośnik i myszkę i jedziemy dalej. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy dalej w kanałach. Nic tu się nie zmienia. O, w dupę, tu jest woda, a to oznacza, że będą tutaj tańczący z falami. Tańczący z falami. Ja sobie zmienię broń na nóż. Coś zauważył. O, w dupę. O, w dupę. Chodź tu. Dlaczego ty tak się boisz? Przecież cię obronię. Zabiłbym cię, ale nie w tym odcinku. I tak zginiesz na pewno. Dobra, lecimy dalej. Zabiliśmy jednego. Oj. O Boże, wychodź stąd, wychodź stąd szybko, L. L. L, wyjdź stąd. Czy to oznacza, że muszę go pokonać? O, w dupę, pierwszy raz mnie uderzył. Ten brzydkoryjny, tańczący z falami. No L, wychodź stąd, Boże, gdzie ty jesteś? No. Oglądałeś ściany, czy co? No i tu znowu jest woda. Nawet co jest grane? Co tu słyszałem? Jesteśmy na jakimś korytarzu. Nic tu przydatnego nie ma. A nie, jednak są. Amunicja do pistoletu i amunicja do pistoletu. Zobaczmy, ile mamy. 27, czyli mamy maksa. I lecimy dalej. Czy tam widziałem jakiś cień? O, w dupę. Dobra, lecimy tu najpierw. Nie mogę wyłamać drzwi tą bronią. To wyłam rurą.
No i wchodź tam, Andrzej. Co my tu mamy? Nic tu nie mamy. Mamy jakieś... O, mamy korbę jakąś. I spuściliśmy wodę, czyli nie zaskoczą nas żadne tańczące z falami potwory. Ale gdzie tą wodę spuściliśmy, nie wiem, bo jeszcze tam nie doszłem chyba. Nie, chyba tam byłem, nie wiem. Dobra. L, lecimy dalej. Nie bój się, Alex nad tobą czuwa. Ile mamy życia? O kurczę, trochę mało. Tu mam jakąś korbę. Nic tu nie możemy zrobić, może... Nie, tego też nie możemy rozwalić. O, tu możemy pójść. Nadal nie mamy mapy pomieszczenia, co mnie bardzo irytuje i wkurza i... O, jest, co to było? Mamy save point. Nie wiem, czy skorzystamy. Nie, nie skorzystamy, będziemy twardzi. I jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu, nic nieznaczącym. Tu mamy jakieś zwłoki i znaleźliśmy amunicję do strzelby oraz mapę ścieków. Na to tylko czekałem. A co to za zwłoki? Nie możemy się tego dowiedzieć. Tu coś się tędy włamało. O Boże, ile tam ciał. Nie chcę nadpatrzeć. El, zamknąłeś oczy? Nie, ty ciągle się boisz. Nie bój się, proszę. Bo zgaszę latarkę. Dobra, lecimy dalej. Schodzimy tędy, żeby nie pożarł nas żaden tańczący z falami potwór. Oraz różne inne typy potworów. Nic tu nie ma, także El, jesteś bezpieczna. Troszkę mamy mało życia, ale szkoda marnować naszych napojów zdrowotnych. No, i gdzie my jesteśmy? Mamy już mapę. Jesteśmy tutaj, w tym miejscu. O, w dupę, jak jest tu ciemno strasznie. Schodzimy na dół. I co, mamy tu coś? Alex, dostrzegłeś coś swoim bystrym, sokolim wzrokiem? Nie. To nie wiem, po co El schodziła, jak musimy iść w tamtą stronę. O, tu mamy iść, tak. No i znowu coś słyszałem. Kurczę, to jest irytujące. Może najpierw polecimy w tą stronę. Słyszę odgłosy spadającej wody. Jakieś prawdopodobnie ścieki, nie wiem. I health drink. Kolejny health drink już. Nic tu więcej nie ma. Jakaś lampka. Nie, nic tu więcej nie ma. To lecimy dalej przed siebie. Tu coś widzę. Nie, to tylko lampa. Mamy korbę, ale nie możemy tam przejść. Chodź, El. To nie tędy droga do twojego serca. Czyli musimy wrócić tam i ukucnąć pod tą bramą.
Czuwam nad tobą, przechodź. L, gdzie jesteś, L? Co ja tu mam zrobić? Co ja tu mam zrobić? Po co ja tu przeszłem, jak tu nic nie mogę zrobić? L, gdzie jesteś? Tu jesteś. No i moi kochani, chyba się zgubiłem. Przykra wiadomość. A mniej przykra jest to, że L powoli się przed nami otwiera, bo już nie boi się tak, jak bała się na początku. Wszędzie widzę schizmy, nie wiem dlaczego. Albo jestem taki przerażony, albo nie wiem. No i znowu coś słyszałem. No w dupę. No i tam nic nie było. To gdzie my mamy iść? Może mi pomożesz, L? Mam jakieś zadania. Wydostań się ze ścieków. No staram się jak mogę. Tu jest zamknięte. A może powinniśmy pójść tutaj. To również jest zamknięte. Może pójdziemy tutaj. Czyli musimy się wrócić nieco. No wespnij się, Alex. Czy dobrze idę? Nie, nie idę dobrze, to jak mam się tam dostać? Tu chcę iść. Mamy iść tutaj, no na pewno mam iść tutaj, jak nie ma innych dróg przecież to. Tu może mam jakąś dźwignię, nie wiem. Mamy jakieś kable. Nie, nic tu nie możemy zrobić. Tu również. Już byliśmy przecież. No, pewnie się powtarzam, ale powiem to jeszcze raz. Zgubiłem się, kochani. No tu mamy ten drąg, nie wiem, nie możemy z tym nic zrobić. A, możemy! I po co tyle zmarnowanego czasu? Kręć, Alex. A L się nie śpieszy, oczywiście.
Alex, there's another gate here on the way. Go back the way you came in. I'll get you through.
Idź naokoło. I jakaś ścinka. I co mnie teraz spotka? Co spotka Alexa? O Boże, cześć! Jak my się dawno nie widzieli. Dlaczego blokujesz mi drogę? O, kurczę. Prawie uniknęliśmy. Ale nic z tego. Po co ja z nim walczę? Właściwie to mogłem uciec. No i padł. Pająk ręki. Weźmiemy sobie health drinka. I lecimy dalej. Mam iść naokoło, czyli którędy? Tędy? Tu, czyli mam iść tutaj. Nie, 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 nie mów, że mam iść tamtędy.
Trzymam bramę, idź naokoło, ale nie wiem, gdzie mam iść. Zadania. Wydostań się ze ścieków, cały czas to samo zadanie. Mam iść tutaj. Byłem tu, a muszę iść tędy. Tak. O kurczę, trochę daleko. Ale to nic. Teraz nie walczę. Nawet z nim nie walczę, po prostu uciekam, bo nie mam czasu i nie chcę marnować swoich health drinków. Czy Alex przeżyje spotkanie z pająkorękim? Dowiemy się w następnym odcinku. Zagrajmy w Silent Hill 5 Homecoming.